Czym był dla ciebie coming out? Pierwszy, drugi, trzeci. Co on zmienił w twoim życiu?
Na pewno dodał o wiele, wiele więcej odwagi. Na pewno przekonał mnie w tym, że ta homofobia to jest coraz rzadsza i normalni ludzie uważają to za normalne. Tyle. Mnie wszyscy akceptują. W ogóle nikt nie zrezygnował ze mnie po tym, jak się dowiedział, że jestem gejem. Więc ja nie wiem, czego ludzie się boją. Okej, mogą ci tam dać w pysk, ale ja na przykład nigdy czegoś takiego nie miałem.
Ja też nie miałem takiej sytuacji, żeby.
No właśnie.
No, raz miałem sytuację, że szedłem z chłopakiem za rękę po ulicy i rzeczywiście w nocy pobito nas. Ale dlatego, że weszliśmy w interakcję, to znaczy ktoś do nas zaczął krzyczeć i ja chciałem tak mocno się obronić, że po prostu wyszedł z tego konflikt. Uważam, że gdybym olał to i po prostu poszedł dalej, nie reagował ze złem, no to by nic by się nie stało.
To nic by się nie stało. No, ale widzisz, ja na przykład kiedyś szedłem z kuzynem i poprosili nas o fajka, nie daliśmy tego fajka, pobili nas.
Więc można dostać w gębę nie za to, że się jest gejem, tylko po prostu, że ktoś jest agresywny i zachowuje się w taki sposób.
Tak. No.